Cześć, dziś krótki temat. Wymiana żarówki w zderzaku przednim w Priusie Plus. W wersji zwykłej powinno to wyglądać tak samo, o ile samochód nie jest ze Stanów. Jeżeli się mylę albo czegoś nie dopowiedziałem, to napiszcie w komentarzu. Nie trzeba jechać do żadnego serwisu, zdejmować zderzak, koło ani całe nadkole. Robota na 5 minut, o ile masz pod ręką klucz dziesiątkę i oczywiście odpowiednią żarówkę. Właściwa żarówka to pomarańczowa tego typu o symbolu WY21W. Pierwsza rzecz to skręcenie kół we właściwą stronę, żeby nam nie przeszkadzały. Następnie odkręcamy kluczem nadkole w tym miejscu. Mam już częściowo odkręconą tę śrubę, bo tak naprawdę to już wymieniłem żarówkę wcześniej. U mnie tu chyba brakuje jednej śruby. Po odchyleniu nadkola widać tam taki niebieski element. Po prawej stronie od niego na skraju znajduje się białe pokrętło, kółko. Musimy to ręką lekko przekręcić w lewo i wtedy wyjmiemy żarówkę z oprawką. Będzie mi to trudno pokazać jedną ręką trzymając kamerę, ale jakoś dam sobie radę. Żeby lepiej było widać, pozostawiłem działający migacz, także po wyjęciu żarówki od razu widać, w którym miejscu się ona znajduje. No, udało się. Żarówka jest na wcisk, także wystarczy ją wyciągnąć bez kręcenia i wymienić. Po włożeniu żarówki analogicznie musimy z kolei oprawę, to kółko, lekko przekręcić w prawo do oporu. Teraz już tylko wystarczy przykręcić nadkole i po robocie. Cześć!